Witam, ja jestem mister Minerek kropka p l. To jest kolejny odcinek, czyli piąty w naszej serii Minecraft Modyfikacje. W tym odcinku przedstawię wam ciekawą modyfikację dodającą do naszej gry takie oto stojeczki na naszą zbroję. Przejdźmy na początek do craftingu. Zaraz tylko znajdziemy tutaj. Yy, tak. Raz, dwa, trzy. Gdzie tu jeszcze jest patyczek, patyczek, patyczek? O, tu będzie patyczek. Dwa patyki. Aby zrobić nasz stojaczek, potrzebujemy workbencha, oczywiście, trzech kamieni oraz dwóch sticków. Craftujemy go, jakbyśmy normalnie craftowali w normalnym świecie. No, mniej więcej. I dzięki temu mamy nasz armor stand. Dobra, przejdźmy do jego konfiguracji. Stawiamy go prawym przyciskiem myszy na dowolnym podłożu, oczywiście nie lawa, ani nie woda. I co? Mam tutaj dosta- mam taki panelek mały. Tu oczywiście jest miejsce na zbroję, a tu jest na blok, na którym ta zbroja ma stać, czyli u podnóża. Tryb Stalker pozwala nam na to, żeby postać, która przybrała naszą zbroję, mogła się obra-, mogła obracać głową i podążać, i podążać wzrokiem za nami. Tutaj mamy do wyboru skiny. Nothing, czyli nic, black, czarny skin, zombie, skin zombie, player, skin naszego gracza, oczywiście char, skin Steve'a. Dobra. Oto zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Damy sobie na przykład, nie wiem jaki blok, sponge, czyli gąbeczka. Przepraszam chwilę. Ok, już jestem, jak już mówiłem, dodajemy gąbeczkę do naszego ekwipunku i dowolną zbroję. Na przykład w takim położeniu. Oczywiście chain też możemy układać. Stawiam to w taki sposób, przyciągamy naszą zbroję na yy, jej zarys, że tak powiem. I składamy. Na razie mamy taki wieszak pusty, nic tam nie ma w środku. Nie wygląda to za ładnie. Ale skonfigurować, staw-, yy, ustawiam na przykład skina. Black skin, tak wygląda. Zombie tak. A player tak. Dobra. A żeby zrobić podłoże, stawiamy tak. Glowstone oczywiście pod tym nie świeci. Niestety szkoda. Jak widzimy, modyfikacja ma... nie jest jeszcze do końca taka do, dobrze skonfigurowana, ponieważ widzimy, obra się. No. I też co, jak się poruszamy, to no. Trochę się tak, że tak powiem, yy, laguje. No. I tutaj jeszcze widzimy taki zarys ma niewłaściwy. O, tutaj idealnie to widać. Tak więc dobra. A teraz do czego nasza ta modyfikacja może przydać? Oczywiście wieszaki na zbroję.
Gustowna szafa oraz rekwizyty do naszych budowli, na przykład miast albo zamków. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji.